Noga, więc piłka dochodząca w światło bramki bronionej przez Piotra Adamka. I Adamek broni. Prosto w Arek Wolak. No i jeżeli mógł coś zrobić gorzej, obawiam się, że nie bardzo. I mocne uderzenie, no takie niebezpieczne. I broni jeszcze Siemański do społu z Adamkiem. I strzał wprost w ręce Adamka. Tej piłki też trudno było złapać. No i tak skończyło się. Ale już wracamy na boisko. Po raz kolejny uderzenie i piłka po rykoszecie wpada do bramki Piotra Adamka. Niestety Mazerant Oskar strzela na 1-0. Wrona. A jeszcze Kamiński próbował tę piłkę wygarnąć. Wygarnął ją Wrona, ale jakoś nie potrafi jej opanować. Wrona atakowany przez... I próba strzału i broni bramkarz Łukasz Bomba. Jak wspomniałem wcześniej, żeby wygrywać mecze, trzeba mieć szczęście, ale temu szczęściu trzeba pomagać, a my jakoś nie bardzo chcemy pomagać. Jest Wrona po raz kolejny, poprzepychał się troszeczkę Dawid Wrona, cały czas prawie faulowany, ale tutaj Siwek, Hat i wprost w ręce Łukasza Bomby. Piątkowski i już piłka kierowana na prawą stronę, ale z przodu jest tylko dwóch zawodników w zielonych strojach. Dośrodkowanie wprost w ręce Piotra Adamka. I już miała ta piłka przejść nad głową zawodnika Wiktorii Częstochowa, ale niestety nie przeszła i miała dotrzeć do... I znowu uderzenie i broni Piotr Adamek. Dalej Victoria Częstochowa. Victoria Częstochowa, Matera i Maciek Wolny, z których mogliśmy skorzystać. A znowu piłka odbiła się nie tak, jakbyśmy chcieli i już 22 Kowalski, ten zawodnik najbardziej bramkostrzelny w drużynie. No jeżeli tak będziemy Jakub podawali, jest Maciek Wolny, przyjął piłkę Maciek Wolny do Siwka. Siwek poradził sobie z tym przyjęciem, rozgląda się, komu mógłby podać, podał Kamińskiemu, Kamiński prawa strona boiska, Kamiński, ale to wszystko jeszcze tak Maciek Wolny, Maciek Wolny.
No i boczna siatka, tu Maciek Wolny trochę wygonił się do zerowego kąta. Mógł próbować, jedyny, który zamykał. Ale już wróćmy na boisko, bo tam coś się dzieje. Ile można? Jest! 1-1. Jest jeszcze żółta kartka dla jednego z zawodników. I 1-1. Najbardziej aktywny w dzisiejszym spotkaniu Dawid Wrona, właśnie przed chwilą będący przy piłce. I już drużyna Wiktorii pędzi tam z numerem drugim. Borowski przyjął piłkę na klatkę piersiową i bramka dla drużyny.
W 47 minucie bramkę dla Wiktorii na 2-1 zdobywa Jakub Matyja.
No właśnie. Jakub Matyja od razu na początku drugiej połowy. No i właśnie, to jest to, na co można położyć pewną kartę, czyli wyprzedzenie troszkę aktywniejsze. Kamiński obiega Siwka, piłka jeszcze po rykoszecie. Siwek, Siwek, no i rzut karny bardzo. Wykorzystał nasz zawodnik zagranie jednego z zawodników broniących Wiktorii, wystawioną nogę i w tym momencie sędzia główny tego spotkania Dominik Panek nie miał wyjścia, musiał użyć gwizdka. To jeszcze nie bramka. W bramce Łukasz Bomba, a strzelał będzie Maciej Wolny. Maciej Wolny i Łukasz Bomba. Maciek Wolny, Łukasz Bomba i 2-2.
W 55 minucie bramkę z rzutu karnego dla Unii.
Już krótkie rozegranie. Na szczęście niedokładne dla nas. Jeszcze piłka do Kowalskiego. Kowalski i zablokowana przez Kamińskiego. Odebrać, bo jedynym, który, jak wspomniałem wcześniej, próbuje tę piłkę odebrać w miarę aktywnie, jest Sebastian Siwek. Dużo miejsca mają w środku boiska i jest
W 91 minucie bramkę dla Wiktorii zdobywa.
Siwek. Siwek, cały czas Siwek przy piłce. Siwek, no teraz już tylko możemy zagrać w taki sposób, by piłkę wstrzelić w pole karne. Siwek, ale piłka mu podskoczyła. Jest Pogorel, jest Matera, Matera, no ale nie poradziliśmy sobie z tą sytuacją. I na boisku Wiktorii Częstochowa w ostatnich minutach meczu tracimy bramkę na 3-2, nie wywożąc ani jednego punktu.